Dzień...
Nagrywaj, jedziemy.
I to jest krzywe to. Dzień dobry, cześć i czołem. Dzisiaj jest y, niedziela, y, dwudziesty szósty dzień listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a my jesteśmy na stacji Żywiec i my dzisiaj jedziemy tak samo jak tydzień temu, z tym, że dzisiaj jest zima, znaczy, tym też, z tym, że już się zimowo robi.
No, dawaj, wsiadamy.
Tu stoi M pięćdziesiąt siedem A K S sto jeden, po lewej y, do Katowic, którym jedziemy do Bielska.
I wsiadamy.
Kawa.
I wsiadamy, wsiadamy, wsiadamy.
I wsiadamy i jedziemy do Katowic.
Wsiadać i zimno.
Jest zimno i niefajnie.
Dzień dobry.
Jesteśmy przy spocie M pięćdziesiąt siedem dwadzieścia zero sześć. Wsiadamy i jedziemy do Leńczy.
Idź tam dalej. Tu możesz pan.
O. Świetna chłopak, nie? Jesteśmy w Andrychowie.
Hello, cześć. Cześć, Leonie, dalej.
Dzień dobry.
Siądą, cześć, cześć, witam, witam.
Cześć, cześć, witam.
Dziękuję, to jest dla ciebie.
Dziękuję.
No, dzięki.
Jak ci się przyda, ale twój region, no i fajnie. No, cieszę się, żeście fajnie, ja to też napisać.
<laughs> Dzięki, Lucjan.
Nikt nie chciał brać udziału w konkursie, tak.
<laughs> Wszyscy chcieli, Lucjan.
Także fajnie. Cieszę się, że jesteście. No dalej, zawsze wszędzie koleją, pamiętajcie, jakby co w kontakcie, to pierwsze szykujemy jeszcze.
Do zobaczenia, kiedyś musimy się wybrać. <laughs> Jasne, Lucjan. Jak będziesz w Żywcu, zapraszamy.
No, dziękuję.
No.
W marcu chcę jechać do Żywca, także Kalinowska, jak coś, dzwonimy się.
Karol się wybiera do Żywca.
No, na razie, dziękuję, trzymajcie się, hej, no.
Hej. Pokaż książkę, hej. <laughs>
Wow, super, wow, super, dziękuję.
No. Fajna? Będziemy oglądać. Idziemy. Chodź.
Jesteśmy na stacji Leńcze. Tutaj mamy budynek stacyjny. Tu jest nasz spocik. A my czekamy na odjazd. Przyjazd naszego rysy. Wiesz, że już nas rysy, ale tam jest nie, niemiecki, niemiecki napis chyba, czy co to jest.
Wjeżdża. No czemu nie nagrywasz?
Oj. Ale tu wjeżdża nasz rysy L siedemdziesiąt dwa zero dwanaście.
Wsiadamy i jedziemy do Suchej. Stacja Sucha Beskidzka Zamek. Parking i most. A tu jest łącznica na Suchą Beskid, żeby... To jest łącznica z Suchej na Maków Podhalański, którą pojedzie ten pociąg. A my już wjeżdżamy i idziemy na drugą stronę. No. Zakład P K P Energetyki. Tu już się tory robią, jakaś maszyna. Kibelek pierwszy. Pomarańczowy to jest E siedemdziesiąt jeden zero szesnaście, już nieużywany na sto procent. Tutaj trzynaście zero pięć to był chyba po, y, pierwszy kurs po tam przerwie na Żywiec Sucha, ale to on już też na pewno nie jeździ. To jakieś kolejne też nie jeżdżą. By się przejechał takim. Co jeszcze? O, Żywiec. Jest, nie pojedziemy tym! E siedemdziesiąt jeden zero zero dwa. No, no, to, no, nie ma dramatu. Nie pojedziemy edytą. E siedemdziesiąt dwa zero czternaście. Jak mam jechać N siedemdziesiąt jeden, to już bym wolał edytą. M pięćdziesiąt siedem trzynaście trzydzieści jeden. Edyta zero G jedenaście. A my wysiadamy. I idziemy na frytki. My wysiadamy i idziemy na frytki.
My już zbliżamy się do Żywca. Jak widać, jest tu już dużo mniej śniegu niż na przykład... Mniej, o, mniej śniegu niż w Hucisku na przykład. Czy w Lachowicach. Znaczy, w Lachowicach, w Hucisku, Pewel Wielka, tam to jest różnica, no bo tu jest prawie dwieście metrów różnicy. Mm. No i wjeżdżamy, no i jak widać, no nie jest tu dużo śniegu. Chociaż jest już koniec listopada, to powinno być dużo. No to... Czekaj. Czekaj, bo error. Jesteśmy na stacji Żywiec.
Chodź, schodami idziemy, co? Czy nie?
No. Tu stoi pociąg do Rybnika. Zaraz się pewnie podstawi. Przynajmniej się powinien podstawić. To jest odśnieżony peron był. My idziemy zobaczyć zaraz do restauracji. Znaczy, teraz zaraz by za niedługo ma być otwarta. No, trzydzieści cztery. A my... Uj. A my idziemy do auta i mówimy do widzenia, do zobaczenia i do usłyszenia.
I do usłyszenia.